Wieczny wicemistrz. Jego karierę idealnie ilustruje sezon 2001-2. Z Bayerem Leverkusen był wicemistrzem Niemiec, finalistą Ligi Mistrzów i z Niemcami wicemistrzem świata. Znajdą się zapewne tacy, którzy nazwą go największym pechowcem w dziejach futbolu. Do wspomnianego hat-tricka drugich miejsc trzeba jeszcze dołożyć dublet z 2008 roku, wicemistrzostwo Europy i kolejny przegrany finał Ligi Mistrzów. Jego ówczesny klub Chelsea uległ w karnych Manchesterowi United. Ballack swoją jedenastkę wykorzystał. Cóż z tego, skoro zawiedli John Terry i Nicolas Anelka. Jego kolekcję nie złotych medali uzupełnia brąz mundialu w Niemczech w 2006 roku. Czy Ballack kiedykolwiek poznał smak triumfu? Oczywiście, że tak. Były to jednak wyłącznie sukcesy krajowe. 4 mistrzostwa Niemiec z Kaiserslautern i Bayernem oraz Anglii z Chelsea. Do tego krajowe puchary. Dzięki swojej sile potrafił zdominować środkową strefę boiska. A gdy już ruszył pod pole karne przeciwnika, był postrachem bramkarzy. Miał potężny strzał, świetnie grał też głową. W sezonie 2001-2 był wicekrólem strzelców Bundesligi. Zdobył 17 bramek, jedną więcej miał tylko Marcio Amoroso. Podczas całej kariery w klubach strzelił prawie 150 goli, a do tego 42 w reprezentacji. Daje mu to 8. miejsce w historii Die Mannschaft. Przed nim sami napastnicy. Niemcy powinni mu postawić pomnik za Mundial 2002. Na spółkę z Oliverem Kahnem wprowadził drużynę do finału. W ćwierćfinale było 1-0 z USA, w półfinale 1-0 z Koreą Południową. Oba gole strzelił Ballack. Niestety w finale z powodu kartek nie zagrał. Bez niego Niemcy nie mieli szans z Brazylią. Po srebrze w Korei i Japonii i brązie w Niemczech Ballack celował w złoto na Mundialu 2010. Do RPA jednak nie pojechał. Wszystko przez kontuzję, której doznał w starciu z Kevinem Prince'em Boatengiem w zwycięskim finale Pucharu Anglii. Po wyleczeniu urazu chciał jeszcze wystąpić na Euro 2012, ale nie mógł pogodzić się ze stratą kapitańskiej opaski na rzecz Philippa Lahma. W efekcie jego licznik meczów w kadrze zatrzymał się na 98. Nie przyjął nawet propozycji, by powołać go na mecze towarzyskie i zorganizować pożegnanie przy okazji setnego występu.